Ruszyły! Piękny start. Ostatnia pozycja jest Nokainy, a pozostałe mocno grupowane i prowadzi Kalahari Dream na drugiej pozycji Duke of Zamindar, blisko Gotham, ależ tam jest ciasno, 1400 metrów do celownika na czele Kalahari Dream, Gotham, Scream razem, wszystko bardzo, bardzo blisko siebie i za chwilę 1200 metrów do celownika. Na czele stawki Kalahari Dream, Gotham, Duke, Scream razem na ostatniej pozycji galopuje Nokaina, a na przedostatniej Jutrzenka i 1000 metrów do celownika po zewnętrznej poprawia Inulina. Kalahari Dream, Duke of Zamindar przy bandzie Gotham, na ostatniej pozycji Jutrzenka, Kalahari Dream, Gotham, Duke of Zamindar, Scream, następnie Inulina razem, Jutrzenka ostatnia, przedostatnia Nokaina. Kalahari Dream jest na czele, na drugiej pozycji Duke of Zamindar i za chwilę wyjście na prostą. Wyprowadza Kalahari Dream, która atakuje mocno Duke of Zamindar. 450 metrów do celownika. Na czele walka jest Kalahari Dream i Duke of Zamindar. Finiszuje polem Nokaina razem z Inuliną, ale na czele już jest Duke of Zamindar. 200 metrów do celownika, Kalahari Dream się trzyma drugiego miejsca, jeszcze bardzo mocno finiszuje Nokaina, Kalahari Dream zaczyna słabnąć, Duke of Zamindar wygrywa gonitwę, proszę Państwa, i w celowniku. Duke of Zamindar na drugiej pozycji, Nokaina, na trzeciej Kalahari Dream, na czwartej Scream, Old Song Jutrzenka.